Dzień dobry, Rafał z tej strony. Witam Was bardzo serdecznie. Większość z Was odpowiedziało, żebym pozytywnie, żebym otworzył tą paczuszkę. No to co, nie przedłużając, zabieram się za otwieranie. Dzisiaj dość troszeczkę profesjonalnie podeszliśmy do tematu, mamy aż dwa kadry. Także będziecie widzieć obraz z dwóch kamer. Kamera za mną, która będzie patrzyła bezpośrednio na zawartość, którą będę Wam pokazywał do tej kamery po lewej stronie. No i kamera naprzeciw, żebym mógł z Wami swobodnie rozmawiać. Także co? Zabieram się do otwierania. Geek Fuel, słuchajcie, to jest, nazwijmy to po imieniu, taki odpowiednik Pixelbox, którą otwierałem jakiś czas temu. I powiem Wam szczerze, że zamawiałem to już dosyć dawno temu, bo w kwietniu, jakoś w połowie kwietnia. I szczerze Wam powiem, że nie mam pojęcia, co tam ma w ogóle być. To jest w ogóle hit, także nie wiem kompletnie, czego się spodziewać, więc tym bardziej ja sam będę miał niespodziankę. Od tej strony będę Wam pokazywał, myślę, że będzie to ciekawsze. Okej. Ona jest dosyć stosunkowo mała, muszę Wam powiedzieć. Spodziewałem się większej paczki. To jest oczywiście paczka geekowska. Także okej, dobra, ja już widzę, co jest w środku. I muszę Wam powiedzieć, <laughs> że jest fajnie. Tu są opisy poszczególnych rzeczy i zawartości, ale nas to nie interesuje. Nas interesuje sama zawartość. Dobra, na pierwszy front idzie, słuchajcie, koszulka. Czy tak de facto mamy chyba tylko trzy rzeczy, ale muszę Wam powiedzieć szczerze, że są fajne. Dobra, koszulka. Pozwolicie, że ją rozpakuję. Jest w moim rozmiarze, jest w moim rozmiarze, jest eleczka. Mam nadzieję, że w nią wejdę. Także tak, koszulka z Pacmana, <laughs> ale jest świetna, naprawdę. Powiem Wam szczerze, że wygląda kozacko. Wygląda naprawdę niesamowicie. Także co, ta koszulka kosztuje na eBayu tyle. Pozwolicie, że ją odłożę na bok, żeby nam nie przeszkadzała w dalszej części rozpakowywania. To jest chyba kubek, tak mi się wydaje, ale z jakiego motywu tego nie powiem. Wiem, że na pewno to jest kubek, który pod wpływem ciepła rozgrzanej wody zmienia swój kolor, więc super. To jest jakiś z motywu jakiejś gry chyba. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Otworzymy, zobaczymy, przetestujemy. Także zobaczcie, w ogóle dosyć starannie, fajnie zapakowane w folie bąbelkowe, także jest duża szansa, że tak jest cały, wiecie, on daleko, daleko leciał. Okej, jest zwykły. Jest zwykły czarny, najzwyklejszy, ale jak się przyjrzycie tutaj po bokach, to widać już jakiś logotyp. Ciężko powiedzieć, co to jest. Wiecie co, mi się to kojarzy z jakąś grą. Jak coś, to mnie poprawcie. Nie wiem, jaki to jest motyw. Jakiś taki tank. Ciekawe. I ten kubek na eBayu kosztuje tyle.
I ostatnia rzecz, znowu z Q-Figa, czyli już druga rzecz od tej firmy, to jest figurka z Venoma. Wygląda kozacko. Zaraz ją otworzymy. Bardzo lubię Venoma. Justyna zresztą też. No co? Otwieramy. Powiem Wam szczerze, że te figurki, to jest marvelowska kolejna figurka już do mojej kolekcji. Te figurki z firmy Q-Fig to robią naprawdę robotę. No dobra, popatrzmy. Jest to bardzo szczelnie pakowane i muszę Wam powiedzieć, że bardzo starannie te figurki są wykonywane. Zobaczcie, jak to wygląda. Kozacko, naprawdę kozacko. Bardzo, bardzo szczegółowo zrobione. I ta figurka kosztuje na eBayu tyle. Ok. Za cały zestaw zapłaciłem tyle, a łączna wartość eBaya wynosi tyle. Ja jeszcze nie wiem, ile to jest warte. Sprawdzę to oczywiście i podczas montażu będę sprawdzał, ile to de facto kosztowało. Mam nadzieję, że było warto. Generalnie na pierwszy rzut oka nie wygląda to za bogato. Podsumowując, moi drodzy, zestawik wygląda dosyć ubogo, bo mamy zaledwie trzy rzeczy: koszulkę, figurkę i kubek, plus nalepka, no ale to wiecie, to jest nalepka firmowa, więc myślę, że ta wartość jest znikoma, praktycznie zerowa. Ale podoba mi się, naprawdę figurka jest świetna. Kubek, nie wiem z czego pochodzi, tak prawdę mówiąc. Jeżeli ktoś wie, to dajcie znać. Na pewno pod wpływem ciepła będzie fajnie się prezentował. No koszulka z Pacmana, no to wiecie, to klasyk, więc tutaj sentyment jest. Wygląda naprawdę też fajnie. Ja Wam na koniec do tej kamery pokażę cały zestawik, jak się prezentuje. No i co? Oceńcie w komentarzu, jak Wam się podobało. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia.